Dzień dobry, nazywam się Dolores Anna Żakiewicz. Jestem certyfikowanym edukatorem pozytywnej dyscypliny, socjologiem i tłumaczem języka migowego. Prowadzę ten kanał Relacja Pozytywna Sytuacja, jak i całą platformę edukacyjną o tej nazwie, po to, żebyście wiedzieli jako rodzice i jako osoby, które dbają o dobre relacje, jak je budować na co dzień. Ten filmik jest z serii filmików Co zrobić kiedy. Temat dzisiejszego odcinka: co zrobić, kiedy dziecko nie chce wyjść z placu. Znamy tę sytuację? Mamo, mamo, jeszcze chwilę. Mamo, nie teraz, prawda? I wtedy, jak wy mówicie, że czas wychodzić, to oni się najlepiej bawią i w ogóle wtedy jest bardzo fantastycznie i jak wcześniej się nie bawili, to wtedy nagle zaczynają. No ale siła wyższa, no, mamy jakiś określony czas na pobyt na placu. Zazwyczaj mamy jakieś rzeczy do zrobienia w domu, być może trzeba się położyć spać o normalnej <laughs> porze, prawda? Szarość życia. Co ja robię z moim pięciolatkiem, który nie chce wyjść z placu, a czasami nawet z moją jedenastolatką? Kochani, dwie rzeczy. Po pierwsze, uprzedzam wcześniej. Uprzedzam wcześniej mojego syna i mówię: kochanie, kończ powoli zabawę, za 5 minut będziemy wychodzić z placu. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, mamusiu. Ja mówię: okej, to jeszcze 5 minut, dokończ to, co robisz. On na to bardzo dobrze reaguje, dlatego że nie każę mu natychmiast porzucać zabawek i kolegów i wychodzić. I wtedy ma czas, żeby zakończyć swoje sprawy, które są niezwykle ważne. I wtedy ma zupełnie inne nastawienie do mnie. I za chwilę, jak wołam, mówię: już idziemy, czas już minął, po prostu wychodzi. Czasami są takie sytuacje, że mimo wszystko nie chcę wyjść. Wtedy stosuję taką technikę pozytywnej dyscypliny, uprzejmie i stanowczo. I mówię tak: rozumiem, że dobrze się bawisz i czas już wracać do domu. Jutro też możemy przyjść na plac. I to jest taka bardzo fajna konstrukcja, która informuje dziecko, że ja jako rodzic widzę, że ono się fantastycznie bawi i ja generalnie to akceptuję, bo w sumie o to chodzi, żeby dziecko <laughs> dobrze się bawiło na placu i żeby fajnie spędziło czas. I pokazuję mu, że trzeba jeszcze więcej coś zrobić. Istotny jest łącznik i. W uprzejmie i stanowczo nie stosujemy ale, nie stosujemy innych łączników i spójników, stosujemy słówko i, które daje to, że te dwie racje są równoważne ze sobą. Czyli tak samo jest ważny świat dziecka, jak mój świat. I to, że trzeba już iść do domu, bo trzeba się wykąpać, zjeść kolację, położyć spać, bo jutro jest nowy dzień i trzeba inne rzeczy fajne robić. Zapamiętaj. Po pierwsze, uprzedź wcześniej. Kochanie, za 5 minut zbieramy się do domu, kończ zabawę. Albo uprzejmie i stanowczo.
Rozumiem, że świetnie się bawisz i czas już wracać do domu. Ja zazwyczaj jeszcze dodaję, jutro możemy też przyjść na plac, albo na przykład, a w domu będziemy robić naleśniki i jeszcze poczytamy książeczki. Przypominam też jakieś fajne rzeczy związane z domem, żeby mu się uruchamiały dobre skojarzenia. Bardzo rzadko się zdarzy, że nie chce w ogóle wyjść. Zazwyczaj to działa. Posłuchaj, jeżeli Ci się spodobało, spróbuj wprowadzić w praktykę, zastosować, napisz mi w komentarzu, jak Ci poszło. Zasubskrybuj mój kanał i może powiedz znajomym, że takie filmiki wchodzą na YouTube'a i jest ich coraz więcej. Zapraszam Cię też na moje inne media społecznościowe. Zapraszam Cię na następny odcinek, który będzie niebawem, bo on jest krótki <laughs> i mogę je nagrywać. <laughs> Tymczasem pozdrawiam, miłego dnia. Hej!